Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Michał Kołtyś, warszawski inwestor w Marbei. Ten odcinek będzie chyba trochę inny. To znaczy, zaskoczyło mnie to, ile dostaję ostatnio telefonów od osób, które nie są moimi klientami, a proszą mnie o pomoc. Począwszy od osób, które zarezerwowały nieruchomości, które będą odbierane w tym roku i bardzo chciałyby je sprzedać na cesjach, ale pośrednik już nie odbiera telefonu. One nawet nie są zdziwione. Od jakiegoś czasu mnie oglądają, w związku z tym jakby nie są zdziwione, że tak wygląda tutaj obsługa pośrednika. I takich case'ów z doposażeniem, z wyzwaniami, z płatnościami, z tym, że stan techniczny przy odbiorze się nie zgadza i co z tym zrobić, dostaję bardzo dużo. Ponieważ mam taką zasadę i nie obraźcie się, kochani, na mnie, że w pierwszej kolejności dbam o moich klientów. O te osoby, które zaufały mi, wybrały mnie i które za moim pośrednictwem nabywają tutaj nieruchomości na Costa del Sol, ale też teraz na Costa Blanca. Dla tych, którzy dopiero zaczęli mnie oglądać, nim przyjechałem blisko 2 lata temu tutaj do Marbei, zrobiłem ponad 500 flipów mieszkaniowych, głównie w Warszawie, ponad 200 remontów, które dla mnie zrobiło Handy Design. Przyjechałem tutaj i zrobiłem absolutny rekord. Jesteśmy biurem, które najwięcej sprzedało w tamtym roku nieruchomości tutaj na Costa del Sol. I teraz dla tych wszystkich głupio mądrych, którzy mówią, że to nieprawda, że tak nie jest, ja mam do Was taką propozycję. Przyjedziecie tutaj do mnie do biura, przywieziecie jakąś drobną kwotę zakładu, 20 tysięcy euro. Ja położę drugie 20 tysięcy euro, podpiszecie NDA co do tego, co zobaczycie. Ja Wam pokażę dostęp do systemu, zobaczycie, przejrzycie umowy rezerwacyjne, w których inwestycjach nie pokażę Wam kompletnych danych klientów, ale to nie szkodzi, będzie chcieli wyrywkowo sprawdzić umowy, też to zrobimy, ale 20 koła na stole, żeby mi się chciało spędzić z Wami półtorej godziny. I teraz, jeżeli nie jest to prawdą, to bierzesz moje 20 tysięcy. Czyli jeżeli wykażesz mi, że ktokolwiek inny tutaj zamknął chociaż o jedną transakcję więcej. Jeżeli nie masz tego, ja mam 20 tysięcy za moje półtorej godziny zabawy z tobą. A do tego czasu po prostu możesz tylko oglądać. Natomiast trochę zainspirowany tą ilością telefonów od osób, które nie są moimi pośrednikami, nie są moimi klientami, pomyślałem, że i obserwując na to, jak ten rynek wygląda, to właściwie trochę zabawne jest, bo Tak, ale może za chwilę. Pomyślałem, że nagram taki odcinek, który pewnie dla większości z Was będzie nudny, ale znowu jak się tutaj inwestuje setki tysięcy euro, to myślę, że masz pół godziny, żeby posłuchać i wyciągnąć swoje wnioski. Nie musisz mi wierzyć, nie musisz wierzyć w to, co mówię, po prostu włącz myślenie. Włącz myślenie i zadaj sobie pytanie, czy przypadkiem tak nie jest. Widzę tutaj taki nowy trend, czyli oglądanie tego, co mówi Michał Kołtyś i kopiowanie jeden do jednego. I ci bardziej zabawni to tylko zmieniają z rodzaju męskiego na żeński i jadą tak samo. Ale nie brakuje tutaj Kowalskich, którzy też robią dokładnie tak samo. Tyle tylko, że oni nie są mną, nie mają lat doświadczeń, nie mają takich kontaktów, które ja mam tutaj i nie mają takich zasobów. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, inwestowanie w Hiszpanii na dzisiaj, to jest początek 2025 roku, tamten rok też był fenomenalny. Gratuluję moim klientom, którzy kupili za moim pośrednictwem. Ten rok jest świetnym rokiem. Czy tak będzie za rok i za 2 lata, nie mam zielonego pojęcia. Czy przez ten czas ten rynek jeszcze szacuję, że będzie rósł, ale im wcześniej wejdziesz, tym lepiej. Więc tak jest dobrze teraz. Więc pytanie jest tylko takie, bo jak kupisz nie to, co trzeba, u nie tego dewelopera, co trzeba, to po prostu stracisz pieniądze. Teraz jak ja liczę te twoje stracone pieniądze? To znaczy zarówno te, które możesz stracić na tej inwestycji, chociaż rzeczywiście na tym rynku jest to trudne, ale przede wszystkim koszt utraconych możliwości. Bo jeżeli inwestując 500 000 euro, możesz na niektórych inwestycjach w ciągu 2 lat być 300 tysięcy, 200, 250, 300 tysięcy górką, albo możesz nie być, no to to jest twoja stracona kasa. Więc jesteś 200-300 tysięcy w plecy, które mogłeś mieć, gdybyś dobrze wybrał. I teraz 7 błędów, które popełniają klienci, którzy tutaj przylatują. I ja rozumiem, słoneczko, jest fajnie, palemki, wszyscy uśmiechnięci, wow. No i fajnie, tylko to jeszcze nic nie znaczy. Pierwszy błąd to jest nieodpowiedni pośrednik. Ja już znęcałem się nad tym tematem bardzo często. Jest tu bardzo dużo przypadkowych osób, które przy okazji są pośrednikami. I teraz znowu jest wolność tego zawodu tutaj, nie wymaga on żadnej licencji. Zresztą to nie są żadni pośrednicy, to są zaprowadzacze do dewelopera, bo na rynku pierwotnym to nawet oni nie sprzedają, prezentację robi ktoś u dewelopera. Natomiast nie mają żadnej wiedzy dotyczącej tych inwestycji. Poza tym, że były, poza tym, że coś same nie inwestują. Bawią mnie pośrednicy, którzy mienią się tytułami doradca inwestycyjny. Ja już pomijam to, że tu chyba trzeba mieć jakiś zdany państwowy egzamin, żeby tytułować się doradcą inwestycyjnym.
No ale jeszcze przydałoby się mieć jakąś inwestycję. A ja znam tutaj na rynku ludzi, którzy nigdy niczego na własność nieruchomościowo nie mieli, ale są doradcami inwestycyjnymi, doradzają. Czy ktoś mi wczoraj przesłał reelsa z zapytaniem, czyjegoś reelsa, jakiegoś pośrednika, nazwijmy go Kowalskim. Co tu nowego, Michał, wchodzi na rynek? No i patrzę na to i chodzi biedaczyna, chodzi pod biurem sprzedaży dewelopera, w którym sprzedaliśmy 7 nieruchomości prawie rok temu, kiedy jeszcze to miało sens, i opowiada, że on poszukuje dla was okazji inwestycyjnych. Co za bzdura, u tego dewelopera został jeden penthouse do sprzedania w zaporowej cenie, nikt tego nie chce, a i tak się sprzeda. Więc nieodpowiedni pośrednik, jakby poświęć trochę czasu, włącz myślenie. To, że nie płacisz za nasze usługi, bo na żadnym etapie nic mi nie płacisz. W ogóle nigdy mój klient mi nie płaci. Powiesz, no dobra, ale od kogo dostajesz kasę? Od dewelopera. No ale to z moich pieniędzy. Tak, ale zrozum, że jak pójdziesz bezpośrednio do dewelopera, to to jest ta sama cena. Po prostu deweloper zatrzyma sobie kwotę, którą wypłaca mi jako prowizję, jeżeli robisz to za moim pośrednictwem. Więc ty masz taką samą cenę, czy korzystasz z moich usług, czy idziesz bezpośrednio i nie masz tych wszystkich usług dodatkowych. Więc nigdy klient kupujący nic mi nie płaci za pośrednictwo. Nie z jego pieniędzy to idzie, idzie to z pieniędzy dewelopera, bo jak cena jest katalogowa 500 tysięcy z pośrednikiem, to bez pośrednika, jak pójdziesz sam i cię przyjmie, też jest 500 tysięcy. Drugi powód, drugi sposób na stracenie kasy inwestując w Hiszpanii to kiepski projekt. Tu naprawdę brakuje dobrych projektów inwestycyjnych. Ja dzisiaj mam 20 kilka osób, takie, które już ze mną kupiły, które czekają na projekt, który wyjdzie za jakiś czas. Ja się wyleczyłem, tak jak wiecie, z opowiadania, gdzie, co i te osoby wiedzą, znowu w 3 dni zrobimy 40 kilka sprzedaży, tak jak ostatnio. Brakuje tutaj dobrych projektów, więc będą was wozić po jakichś badziewiach totalnych albo po projektach, które były dobre, ale już są 30% droższe niż miesiąc temu. Dla nich fajnie, bo ich prowizja jest o 30% więcej, ale ja mam ból, jak ty przepłacasz, bo te pieniądze powinny zostać w twojej kieszeni. Albo projekty, które po prostu są słabe, pod wieloma względami są słabe, deweloperzy są niesprawdzeni, jakość wykonania kiepska, tylko skąd ci ludzie mają się na tym znać, jak oni nigdy niczego nie zbudowali? No, nie mogą się na tym znać. Kolejny sposób na to, jak tracisz kasę, to jest nieodpowiedni czas. Czyli poza tym, że sam projekt się nie zgadza z tym, co ma, no to jeszcze czas, w którym kupujesz. Taką ogólną zasadą pewnie jest to, że dobrze jest być na samym początku, ale też nie zawsze.
Dobrze jest być przed samym początkiem, albo mieć dostęp do tych tematów, które wracają na rynek, albo mieć własną pulę nieruchomości od dewelopera. No i oczywiste jest to, że ja wam tego nigdy na maila nie wyślę, więc no, możecie się obrażać ile chcecie, ale tych tematów, które mam ustalone z deweloperem, że są moje na wyłączność, no nie będę osobom, których nie znam, bo się zgłosiły, wysyłał na maila, bo ja nie wiem, gdzie to potem krąży, ktoś tam to dostaje i ja mam jakieś takie niepotrzebne tłumaczenia się, a czemu Michał Kołtyś to ma, a my tego nie mamy? No bo nie macie, no bo nie sprzedaliście tyle, ile ja sprzedałem i nie macie takich relacji z deweloperem. Kolejny błąd, który kosztuje Was dużo pieniędzy, to są ci wszyscy doradcy znajomi. To znaczy, byłem na Costa del Sol, byłem w Marbelli, Esteponie i wszędzie tu w okolicy, ja się na tym znam. Może na knajpach, może gdzie ci plaża pasuje, ale na nieruchomościach się nie znasz. Jakby nie wiesz, nie masz prawa się znać, no jakby tyle. Więc nie słuchajcie tych wszystkich znajomych, zwłaszcza że moje doświadczenie jest takie, że to jest tak 1/3, 1/3, 1/3. 1/3 chce dla was dobrze, będą mieli gdzie przyjeżdżać. 1/3 chce, żebyście w to samo gówno wdepnęli, w które oni wdepnęli. Przynajmniej będzie razem, będziecie mieli wspólny problem. A 1/3 może byście nie kupowali, bo oni kupili w Rumunii, a Złote Piaski czy Bułgaria, tak? Czy ogarnęli coś w Dubaju, więc może tam byście na ten. Jakby włącz myślenie, zobacz, co jest dla ciebie najlepsze i tyle. Nie słuchaj doradców, którzy się na tym nie znają, bo stracisz pieniądze. Kolejny element to jest wynajem. Tutaj niewiele jest firm, które znają się na wynajmie, a jeszcze mniej, które to robią uczciwie. I może kiedyś napiszę książkę pod tytułem Dymanie klienta na wynajmie. Z tego, co słyszałem, to co obserwuję, a my robimy to solidnie z Twoją pełną kontrolą i dostępem. I co z tego, że jakiś tam, już dobra, zostawmy tego Nowaka Kowalskiego, czy tam jakkolwiek oni się nazywają, czy tą, czy jedną fryzjerkę, że ci opowiada, że będzie zarządzał najmem, jak on nigdy wynajmem się nie zajmował. My mamy 11 lat firmę w Polsce, która zajmuje się zarządzaniem najmem. Mam kilkadziesiąt własnych apartamentów, które do dzisiaj są wynajmowane w Warszawie. Ja upłynniam to portfolio, ale jeszcze jest. Mam umowy podpisane, płacą, ok. I przeprowadziłem szkolenia dla tysięcy ludzi, sekrety wynajmowania w Polsce, które dzisiaj prowadzą własne firmy zarządzania wynajmem. Potrafię to robić. Mam zespół niesamowitych ludzi i zrobiliśmy razem doktoraty i habilitacje z wynajmowania. To jest bardzo trudny biznes, żebyś ty mógł na tym zarobić. Obiecać można wszystko. Do twojej wpłaty 30%, potem fakturka. Cześć, będziemy się martwić za 2 lata, co z tym zrobić.
Kolejny element, który mnie bawi, to są ci pośrednicy, którzy obiecują, że oni doposażać będą tam ze szwagrem operatorem, czy z kimś tam jeszcze. Co wy możecie doposażać? Jak ci ktoś opowiada, że coś będzie doposażał, to niech ci pokaże realizację, już realizację, bo jak wejdziesz na stronę Handy Design, to nie tylko zobaczysz 100 tysięcy followersów. Jak wpiszesz Paula Stankowiak Handy Design, to zobaczysz dziesiątki artykułów w prasie, topowych producentów, okiem architekta, to zobaczysz realizację. Dzisiaj w dobie czata GPT i AI i generowania, jakby co drugi pośrednik generuje dzisiaj wam niesamowite rzeczy. No tylko że AI wam potem tego nie dobierze, nie zamówi i nie zrobi. To wymaga logistyki, znajomości hiszpańskiego rynku, więc mogą chodzić, kopiować tą moją nazwę Concierge Service, ale brakuje im umiejętności, a przede wszystkim kasy do tego, żeby nawet wynająć te magazyny, bo tu trzeba na nie zapłacić, przynajmniej za nie zapłacić za 2 lata z góry, jak się wynajmuje, kupić samochody, bo na leasing to nie dostaną jeszcze i wiele, wiele takich rzeczy, których po prostu nie mają. I siódmy punkt to jest za duże zaufanie do dewelopera. W tych biurach dewelopera będą przemili, sympatyczni sprzedawcy. To są sprzedawcy. Ich rolą jest wam sprzedać. I teraz moje takie spostrzeżenie, jak tu przyjechałem 2 lata temu, było takie, że to jest taka fajna symbioza tych quasi pośredników z deweloperami. To znaczy razem się zastanawiamy, jak tam tych klientów myknąć. I my zmieniliśmy te zasady, to znaczy ode mnie deweloper słyszy jedno, dbamy o klienta, jak nie dbamy, to opowiem o tym na social mediach. Jak uważam, że jakiś projekt jest kiepski, to o tym opowiadam na social mediach. Ja wiem, że czasami nie używam angielskich nazw, tylko mówię wodospad. No i tyle. No i tłumaczenie, że ale to jest świetne. Ostatnio ktoś mi podesłał tam top 5, 5 najlepszych inwestycji przez jednego z hiszpańskich pośredników tutaj. I patrzę, top 1 wodospad. I myślę sobie, no tak, a potem nagranie z dziewczyną, która sprzedaje u tego dewelopera ten wodospad i przyjaźnią się od jakiegoś czasu, więc geszefcik super, on tak mu wyszło, że to jest najlepszy projekt. Gdzie on jest najlepszy, stary? Mówisz po hiszpańsku, jesteś na tym rynku, mówisz kilkanaście lat i naprawdę to jest najlepszy projekt? Więc za duże zaufanie do dewelopera. I kolejne rzeczy, które wam nawet nie obiecują, bo oni wam nie obiecują VIP serwis, bo ich nie stać, żeby kupić 3 Mercedesy, zatrudnić kierowców i was wozić w luksusowych warunkach. Co najwyżej pojadą jakimś tam samochodzikiem po was na lotnisko. Okej, ale nie dostaniecie też luxury holidays, no bo trzeba zainwestować miliony euro w nieruchomości, które potem nie pracują komercyjnie po to, żeby wam dać darmowe wakacje. A obserwujcie, bo być może w przyszłym tygodniu pokażę wam mój nowy zakup specjalnie dla was, dla moich klientów. I teraz ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego ktoś miałby wybrać amatora który się na niczym nie zna, no bo wy mi też nie płacicie żadnej prowizji, im też nie płacicie żadnej prowizji, więc po co wybierać amatora i potem mieć z tym problemy? My jesteśmy, żyjemy, mieszkamy na tym rynku, działamy. Przecież sam zainwestowałem w 11 nieruchomości na rynku pierwotnym w tamtym roku. I jak przyjeżdżają do mnie klienci i mają potrzebę, pokazuję im umowy rezerwacyjne, pokazuję im wpłaty po 30% na te inwestycje. Absolutny open book. No przecież oczywiste jest to, że nie będę konkurencji tego pokazywał w internecie. Ale wybierz, bo możesz fajnie zarobić i chyba właściwie to kręcę to z jednego powodu, że mi ktoś potem za 2 lata się nie uzewnętrzniał, że przyjechał z jakimś Januszem, a byle co mu wcisnął tamten, a ten się będzie użalał, że kiepską inwestycję kupił, a miało być tak fajnie i tak dalej. Jakby, no ile ty masz lat, żeby wierzyć w to, bo ktoś ci powiedział, że będzie fajnie, to będzie fajnie i palm nasadzą. Jakby. No nie ma czegoś takiego także w Polsce, że wszystkie inwestycje są fajne tak samo. Więc włącz trochę myślenie, przeanalizuj sobie, wydajesz setki tysięcy, pół miliona, 600 tysięcy, 400 tysięcy euro, no to poświęć 2 weekendy, a 2 wieczory przynajmniej, pooglądaj te nagrania, zadaj sobie pytania, czy to, co mówię, ma sens, a potem przyleć, zobacz, który z tych pośredników ma biuro, zobacz, jak wygląda to ich biuro, jeżeli w ogóle jest, bo oni nawet biur nie mają, będą was po knajpach ciągać, za które i tak wy musicie zapłacić, bo nie mają tego, tak? Bo ich przywiązanie jest takie, no po pierwsze nie mieli kasy, żeby kupić, po drugie po co kupować, jak nie wiadomo, czy tu będą za pół roku, jak się nie uda, tak? Czy za rok. A więc zobaczcie nasze zaangażowanie, nasz commitment, my tu jesteśmy, działamy. A jak chcesz inaczej, to potem nie narzekaj, nie wydzwaniaj do mnie z prośbą o pomoc, bo usłyszysz to samo. Jakby chętnie, ale nie jesteś moim klientem, a moje zobowiązanie jest w stosunku do moich klientów, bo to są ludzie, którzy mi zaufali i wszelkiego rodzaju cesje od sprzedaży, rozwiązywanie różnych wyzwań, odbiory techniczne, które robimy dla naszych klientów, a dla reszty nie robimy, nie podpowiadamy. Wyleczyłem się ze szkolenia konkurencji. Trzeba było lepiej wybrać. Jakby wybierzesz dobrze, będziesz mieć to ogarnięte. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten pewnie za długi wywód, ale mnie boli osobiście, no bo ja zarabiam setki tysięcy na każdym z tych 11 inwestycji. Więc mam chyba kilku inwestorów, którzy kupili więcej niż ja w tamtym roku ze mną. Więc jestem na tym samym wózku, wykładam swoje miliony euro na to. Więc no, boli mnie, jak ktoś przyjeżdża i kupuje po prostu badziew, gdzie obok, tylko trzeba było chwilę poczekać, ale ci pośrednicy się boją, że jak już wrócisz do Polski, to już cię nie złapią, mają cię teraz, oni muszą cię zapiąć teraz, jak ty jesteś tu 3 dni. Bo jak cię nie zapną, to zapomnisz, a jeszcze niechcący odkryjesz mój kanał i dojdziesz do wniosku, nie trzeba było się tak spieszyć. Mój klient bardzo często słyszy, wiesz co, przylecisz, obejrzymy, ale poczekasz do czerwca, poczekasz do maja na to, co pasuje. I jak się kończy ta W tej strategii pricingowej, nie wchodząc w szczegóły, jak deweloper zamyka P1, my mówimy cześć, albo jak coś ci będzie wracało w P1, dawaj znać. A to, że reszta, że się sprzeda i reszta kupi, no to jakby fajnie, natomiast ja bym się źle czuł potem siedząc na basenie i wiedząc, że koleś, który miesiąc wcześniej kupował z Casa Ideal, kupił za 20-30% taniej i jeszcze sobie lepszą ekspozycję wybrał, ja przepłaciłem i mam gorsze. No o miesiąc się spóźniłem. Co ma miesiąc do dwóch, 2,5 roku oczekiwania na tą nieruchomość? Włącz myślenie, sprawdzaj te banialuki, które oni opowiadają. Jacy doradcy inwestycyjni bez egzaminów, którzy nic nie kupili, w nic nie zainwestowali. Jakie concierge service, jakie doposażenie, jak on nigdy niczego takiego nie zrobił. Już nie mówiąc o tych wszystkich dodatkowych rzeczach. Ja wiem, że nie kupujecie tych nieruchomości, może kupujecie dlatego, że popływamy jachtem razem, bo go mamy, nic wielkiego, 500 000 euro netto, ale żaden z tych pośredników tego nie ma. A, można wynająć? Tak. 1500, 2000 euro za te 4-6 godzin można wynająć. Już widzę, jak pędzą ci to wynajmować. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, pięknego dnia i do zobaczenia tutaj u nas w Casa Ideal na Costa del Sol lub w Casa Ideal Alicante na Costa Blanca. Dziękuję.